Siemanko widzowie, dzisiaj jesteśmy w kolejnym odcinku i dzisiaj będziemy sobie grali w gierkę, która się nazywa Gym Simulator. I naszym zadaniem jest nie kupowanie siły, tylko właśnie ćwiczenie. Mamy taką, taki worek treningowy i musimy tutaj właśnie walić w ten worek treningowy, aby kupować pety i wygrywać z na przykład e, takim tutaj baconem, albo Billym, albo bossem, albo Buildermanem. Czyli chyba jednym z twórców Robloxa, o ile się nie mylę. Dobra, ale my sobie tutaj pofarmimy trochę. E, I tak, mamy tutaj koło fortuny. Spinujemy sobie, skipujemy to te tutorial, ja już wszystko wiem, tak? Wszedłem do gierki, już wszystko wiem. Coś tutaj nam wypadło, nie wiem co. Jakiś, nie wiem, pet chyba to jest. Czy mamy tego peta? Nie, nie mamy tego peta, to co nam wypadło? I w ogóle, patrzcie, tutaj jest raz dwa strong. Na, za dwa robuxy jest raz dwa strength. Więc sobie możemy kupić te za dwa robuxy. I to jest Game Pass chyba. Tak, kupiliśmy razy dwa strength za <clears throat> dwa robuxy, widzowie. A razy pięć jest za dziewiętnaście robuxów. E, może nie, nie będziemy pokonywać tego Bacona, tylko od razu pokonajmy Billy'ego, ponieważ nas na, na niego stać, tak? Więc musimy tutaj na jednego hita zszedł, więc no... Nie ma w ogóle podjazdu. Dobra, lecimy sobie z Rebirthem i mamy znowu zero. Dobra, wiecie co? Tu może się przydać. Tutaj może się przydać autoclicker, więc sobie włączymy autoklikera. No, no i to się mi się podoba. I właśnie, patrzcie, tutaj mamy... I właśnie, patrzcie, tutaj mamy e, free, free Limited U H C, więc taką czapeczkę chyba dostaniemy. Mi się wydaje, za trzydzieści minut grania będziemy mieli e, pięć spinów, z której możemy e, za jednego spina takiego możemy sobie zdobyć właśnie czapeczkę, której, którą prawie zdobyliśmy. Dobra, dołączyłem do grupy i powinno mi teraz, teraz dołączyć, tylko że ja muszę chyba wyjść i wejść do gierki, do gierki, więc no szybki y, reset. Dobra, dobra, już jestem po resecie i mamy, mamy dziesięć spinów mamy, dobra. Więc sobie kręcimy. I czy nam wypadnie e, ta, ta, ta tutaj czapeczka piękna, bo bym naprawdę chciał taką czapeczkę mieć. Taką christmasową czapeczkę. Myślę, że zawsze spoko. O, o, o nie, no niestety, najgorzej. I ktoś mi pisze na telefonie, nie. O, o, o nie, no kurde.
No nie da się tego trafić. Autentycznie wam mogę powiedzieć, że się tego nie da trafić. No nie da się, naprawdę nie da się tego trafić, tej czapki. To trzeba mieć takiego farta, żeby tą czapkę trafić. O, o, o! No nie, no tak blisko! Najgorzej, nie no. Oszukała mnie ta gra i tyle. Zostałem oszukany, widzowie. I jeszcze razy dwa Strange'a nie dostałem chyba. Bo patrzę, tu jest razy dwa i dostaję razy dwa. I więc mnie oszukali. Wiedziałem, że coś tu jest w tym oszustwie, kurde. Że za dwa robuxy, kurde. No i kupiłem to za dwa robuxy i straciłem dwa robuxy. Kurde, bo takie to tanie i ten. I oni zyskali te dwa robuxy. Nie no. Totalnie nie. Oszukali mnie. A tutaj ile będę dostawać? A tutaj jeden dostaję, no to nieźle. O, i mamy pięćdziesiąt winów, dwieście, jeden ka. I jakiegoś peta mamy, dobra, to sobie odbierzemy tego peta i... Mamy go, dobra. To ja sobie teraz kupię jajuszko. I jakiś pingwin nam wypadnie. Pingwin, come on. Nie no, mało dostaję. Co te pety mi tu dają? Ciekawego. Co ty mi dajesz? Mu plus pięć multi. Plus dwa i pół multi. Czego multi? Multi do wygranych czy do, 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 do Strange'a? Ja nie wiem, do czego to multi. I trzy koła musimy mieć wygranych, żeby przejść na kolejną mapę. Albo możemy kupić za Robuxy, ta gra jest totalnie pay to win, nie? Nie podoba mnie się to. Dobra, pokonajmy sobie kilka razy tego Bilego. Bo, no bo ch- chcę sobie pofarmić trochę tych winów właśnie. I tak, e, możemy sobie zakręcić kołem. Możemy, więc sobie zakręcimy tym kołem. I no prawie nam wypadło, ale niestety nie wypadło, bo ta gra mnie oszukuje na maksa. Dobra, odbierzmy sobie ten jeden K Strange'a. I co? I jeszcze nie dostałem. Czy dostałem, czy ja jestem ślepy po prostu. Jak, jak ja jestem ślepy, to zwra- zwracam honor. Ale nie wiem, albo ja, ja przy- nie wiem. Naprawdę. Czy dostałem te, te tysiąc siły, czy nie dostałem. Ja już nie kupuję tych rebirthów, bo mi się nie opłaca totalnie. Kurde, oszukuje mnie ta gra. Ta gierka to jest jedno wielkie oszustwo, nie grajcie tego typu gierki, bo one chcą tylko z was wyłudzić pieniądze. Może nie wszystkie, ale większość takich gierek. Takich symulator tego typu, tak? Może tak y, mega ładnie wygląda, tutaj ma jakieś animacje, drzewka jakieś, grafikę ma mega ładną, ale no niestety G U I też ma mega ładne, ale niestety chce od, od was wyłudzić pieniądze, bo wszystko tu macie za Robuxy, patrzcie. Mamy tutaj y, winy możemy kupić za Robuxy. Możemy przejście sobie kupić za Robuxy, więc to nie powinno być tak, bo przejście powinno być tylko za winy.
Możemy sobie kupić peta za Robux, ale to wiadomo. Tutaj możemy jakieś przekozackie pety sobie kupić, na przykład jakiegoś e, Fire Dominusa, naprawdę, za, kurde, za pięćset Robuxów prawie. Spiny, dobra, okej, możemy sobie kupić za Robuxy, to jakoś da się zrozumieć. I tu jest kolejny jakiś pet, jakiś Dominus, który też pewno jest za Robuxy. A nie, on jest za, do grupy, okej. To to też jest do grupy. Możemy także sobie dokupić. A nie, nie możemy dokupić. Tak, Game Passy mamy. To standardowo mamy Game Passy, jakieś jajka. I to jest już pay to win te jajka. Bo ich się nie da zdobyć. O, i mamy potkę. Razy dwa strong. Nie gadajcie, że ta potka razy dwa strong to było za dwa Robuxy. Bo jak tak, to, to nie wiem, co jest z tą grą nie tak, nie? Nie, a to nie mogła być za Robuxy. No i właśnie chcę od was wyłudzić pieniądze. Tak samo tutaj jakieś takie, o, takie... To może nie pomaga jakoś w rozrywce, ale to też jest tak. Więc ja nie polecam tego typu gierek, no bo chcą od was tylko wyłudzić. Dobra, możemy kupić sobie jakąś rękawicę, więc sobie kupmy na przykład tą rękawiczkę, ta rękawiczkę i będziemy jakoś tam trochę więcej dostawać tego. I to, że e, na G U I już jest właśnie te Game Passy, te wszystkie plus pięć k siły, plus kurde jakiś fireball, jakieś rękawice, Demon Glow, jakiś kurde, jakiś G- Galaxy Glow i to jest właśnie tego typu, to jest pay to win. Jak już widzicie G U I, że ma, jest na przykład V I P, no V I P to spoko, ale tutaj takie coś to już jest gierka pay to win prawdopodobnie. Jedyny plus to jest, że można jakąś tam czapkę zdobyć, ale to naprawdę jest mała szansa na to. Dobra, możemy jeszcze sobie zawalczyć. Już nie krytykujemy tak tej gierki. No, tylko sobie zawalczmy. O, z takim bossem na przykład. I dostaliśmy dwadzieścia pięć winów. Kolejne dwadzieścia pięć do kolekcji naszej. I następne dwadzieścia pięć. Tak. Dobra, może kupmy sobie jajko jakieś. Eee, to na przykład jajuszko sobie kupmy. Jeszcze jedno możemy sobie kupić to jajko. I te pięćdziesiąt winów bym zostawił sobie na, uwaga, Rebirtha. No i jak widzicie, straciłem wszystko. Ale miałem wszystko. <laughs> Można tak powiedzieć. Poza setką Game Passów oczywiście, która jest w sklepie. O, albo Game Pass tego typu. dwanaście na pięćset lift. I Mo- możemy zdobyć plus dziewięćdziesiąt dziewięć potek razy dwa strength, pl- plus dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć winów e, na potkę, plus dziewięćdziesiąt dziewięć, no naprawdę wszystkiego możemy plus dziewięćdziesiąt dziewięć zdobyć, ale za tysiąc robuxów. No ale ja nie polecam takich gierek, e, gierek tworzyć i już więcej nie będę grał w takie gierki prawdopodobnie, chyba że jakaś, nie wiem, mi się trafi na głównej stronie. No ale e, ja wam życzę miłego dzionka. No i klikajcie w ten odcinek, bo ta gierka to akurat nie była pay to win, bo to było Taxi Boss, a to nie jest jakaś pay to win gierka, więc e, pamiętajcie dla twórców i dla twórców, pamiętajcie, więcej free to play. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, no i bye!